Cześć! Dzisiaj drzewa, które sprawiają afrykańskie klimaty. Robinia akacjowa. Robinia pseudoakacja. Pseudo, bo nie jest to ta akacja, o której wszyscy myślą. Czy słusznie wzbudza nas tą afrykańską przygodę? No, trochę i do Afryki daleko, bo nasza robinia akacjowa przywędrowała nie z kontynentu afrykańskiego, tylko z Ameryki Północnej. Zawdzięczamy to francuskiemu botanikowi Jean Robin, który sprowadził naszą robinię na nasz kontynent. To chyba w zasadzie tłumaczy, dlaczego ona u nas tak świetnie rośnie. Drzewa z Afryki chyba nie miałyby tak łatwo u nas. Wyjątkiem jest palma, która rośnie w centrum Warszawy. Należy do rodziny bobowatych i jest z blisko spokrewniona z bobem, fasolą czy grochem. Nasza celebrytka radzi sobie aż tak świetnie, że stała się w Polsce gatunkiem inwazyjnym. Kiedyś fajna ciekawostka, ale dzisiaj już zmora leśników. Jak już ją gdzieś posadzimy, to trudno ją usunąć, a praktycznie jest to niemożliwe, bo daje bardzo bujne odrośla, nawet kilka metrów od głównego pnia. Osiąga do trzydziestu metrów wysokości i w ojczyźnie do metra powyżej pierśnicy. Zapewne nikt z Was nigdy, lecąc ze spadochronu, jeżeli będziecie mieli taką okazję, nie chciałby spaść na naszą robinię akacjową, gdyż ma kolce czy ciernie. Teraz rozwiążemy odwieczny problem. Niektórzy używają nazw kolce i ciernie zamiennie, ale to nie jest to samo i dzisiaj obalamy kolejny mit i nauczę Was, jak to odróżniać. Ciernie to nic innego jak przekształcone liście, przylistki lub jakieś sęki czy pąki w drzewie. Tak jest w przypadku naszej robinii akacjowej, dlatego robinia nie ma kolców, tylko ma ciernie. Kolce ma na przykład róża. Kolejną fajną ciekawostką, jak możecie organoleptycznie rozpoznać, czy macie do czynienia z kolcami czy cierniami, jest to, że kolce bardzo łatwo odpadają, bo są puste i suche w środku. Natomiast ciernie są bardzo aktywne i unerwione, dzięki czemu trudniej je oderwać od gałązki. Babcia mnie nauczyła, żeby sprawdzić, czy ktoś nas kocha, wystarczy zerwać taką całą gałązkę i po kolei odrywać listki, pytając się, czy kocha, czy nie kocha. Zapomniała jednak wspomnieć, a to jest bardzo ważna uwaga, że akacja ma zawsze nieparzysto pierzaste liście. Czyli jeżeli chcemy, żeby ktoś nas pokochał, to zaczynamy od kocha. Kwiaty ma przepiękne i co warto dodać, przepyszne, bo jest to jedna część drzewa, która jest jadalna. Cała robinia jest trująca, dlatego nie polecam próbować gałązek, kory, liści, innych rzeczy związanych z drzewem, ale kwiatki pięknie smakują i pięknie wyglądają przy serniku. Kiedy zbierać? Kwitnie w maju i czerwcu, ale zbieramy kwiaty świeże, są smaczniejsze, a poza tym Czystsze. Kwiaty przed spożytkowaniem, czyli przed konsumpcją, najlepiej umyć. Roślina ta jest owadopylna i akacja daje przepyszny, czysty miód, który kupujemy w sklepach czy na straganach. Skoro ma kwiaty i skoro daje miód, to musi jakoś owocować. Daje nagie, spłaszczone strąki, które wiszą aż do zimy i dopiero wtedy się otwierają. Zawsze z tyłu głowy pamiętajcie, że jest to gatunek inwazyjny, obcy i daje bardzo silne odrośla, więc musimy z nim uważać. Robinia wcale nie potrzebuje takiej dobrej gleby. Rośnie dobrze na piaskach, a nawet zauważono, że lepsze drewno ma w środowisku uboższym. Teraz trochę wiedzy technicznej. Twarde i elastyczne drzewo akacji wykorzystuje się na przykład w urządzeniach sportowych albo w budowie statków. Dzięki za dotrwanie do końca. Bardzo Wam dziękujemy za Wasze wsparcie. Jeżeli podobał Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, by nie przegapić innych gatunków drzew. Cześć!